Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj budujemy na serwerze wioska. Nagrywam to specjalnie dla Julki. Tylko dlatego, że jak jej nie ma, muszę gdzieś budować na tym jej serwerze. Więc dzisiaj zbudujemy komisariat. Bo skoro jest więzienie, nie ma komisariatu, to czemu by nie? Możecie to słyszeć, ale nie moja wina, po prostu tak jest. Eee, to z czego by zrobić komisariat? Może być z cegły. Drzwi weźmijmy takie. Ceglany komisariat, nie mogę z siebie. Mimo że komisariat będzie mały, to nic. No nie no. Znowu te hałasy. Nie chcę, żebyście wy to słyszeli, ale mam nadzieję, że tego nie słyszycie. No dobra. Dzisiaj znowu nie mam swojej muzyki, zawsze o niej zapominam. Znowu ten hałas. Będę musiała do nich tam krzyknąć, żeby utrzymali ciszę, ale nie mogę, bo jestem w trakcie nagrania. Więc nie chcę, żebyście wy to słyszeli. Komisariat będzie malutki, nie ma co się śpieszyć. I tak tylko będzie tam krzesło i kuchnia niby. Bo co innego. Ale hałas! Nie cierpię hałasu. Mam nadzieję, że wy tego nie słyszycie, co tam się dzieje. Dobra. Wiem, że bardziej słyszycie joystick niż mnie, niż mnie, ale nie wiem, czy chcecie Minecrafta Survivala, czy budowanie, czy obojętnie co. Po prostu napiszcie, ale nie FIFA szesnaście, no chyba ktoś oszalał. Pewnie to nie była Julka, no bo Julka nie lubi FIFA chyba. Coś tak myślę.
Dobra, wezmę sobie potkę na Night Vision. Tak na chwileczkę. Dobra, czyli że bierzemy schodki. A nie, jeszcze półpłytkę, cegłówkę. Yy, Okej. Tutaj piszemy jedynka, bo to jest sala numer jeden. A raczej to bez sal, tylko takie, takie, takie oddzielne miejsce. Wejdzie mi w drzwi. Więc zrobię to tak. O Jezu. Też źle. Dobra, niech już będzie. Dwójka. Czyli, że recepcja do spraw numer dwa. I tak do jeden tam jest. To będzie w takim razie... Pff, chyba przesadziłam. Tutaj. Tak. Tutaj ja bym dała trójkę. Dobra, wezmę sobie od nowa blok cegły, doniczkę, tulipan i te kwiatuszki. O, może być. Weźmijmy jeszcze sobie tutaj pochodnie, bo nie może być ciemno, bo co to za komisariat, gdy jest ciemno. Tutaj pod kwiatuszki. I skończone. Pa!